Umarł, już nie wróci, umarł. I znowu surreaktor umarł, zmartwychwstał i znowu umarł. Zmarł, bo umarł. Surreaktor umarł, czy po prostu nie żyje? Znowu umarł? Super traktor umarł. Czemu umarłeś? Super, nagrałeś powrót do żywych, stokrotkę, rozkminy, a potem umarłeś. Reaktor, czemu znowu umarłeś? I kiedy ożyjesz? I kiedy będzie czytanie komentarzy? Lubię placki! Dajcie spokój, mogło być gorzej. Derol nie wrzucał dłużej ode mnie.
A nie wierzyli, że jestem czarny.
Derol nagrał film? Zrobił face reveal? I jeszcze nagrał kolaba z awięc?
Fotele gamingowe, jak ci wszyscy youtuberzy, nie wiem, dlaczego tego używają, żeby ich nie rzucało na boki, jak grają w Minecrafta chyba.
Wiecie, co to oznacza? No i po co wrzucałeś ten film? Teraz straciłem możliwość zasłaniania się tym, że Derol nie nagrywa dłużej ode mnie. I nie dawaj mi serduszka, mówię poważnie.
Kept you waiting, huh?
O, widzę, że bawimy się w angielski. Fucking traitor. Jest jeszcze Gargamel, przypominam. Hehe. Słuchajcie, ziomeczki, sprawa jest bardzo poważna. Otóż ja, mężczyzna w kuchni, przypaliłem wodę. Konkretnie to wstawiłem ją i zapomniałem o niej, w wyniku czego teraz nasza republika potrzebuje nowego czajnika. Półobręcz z plastiku, która znajdowała się na rączce, również zaczęła topnieć, w wyniku czego połączyła się z bardziej metalową powierzchnią i powstał taki stalagnat z plastiku. Wiecie, jak na geografii uczyliśmy się, że są stalagmity, stalaktyty i stalagnaty, i stalagnaty to są te połączenia stalagmitów i stalaktytów, to tak, że tutaj było podobne zjawisko. Powstał stalagnat z roztopionego plastiku, ponieważ Wojtuś zapomniał, że chciał sobie zrobić herbatkę i myślę, że kiedy będziemy mieli nowy czajnik, to fajnym pomysłem byłoby mu przyklejenie oczu, powiedzmy tutaj i tutaj. A teraz biorę rutinoskorbin, przywracam zwykłą ostrość i pora ruszyć po czajnik. Gonciarz style.
Nabyłem już to, co chciałem, oczywiście ze względu na niepotrzebne ujęcia przechodniów czy pojazdów. Wycieczka przedłużyła się o dobre półtorej, dwie godziny, a teraz muszę szybko zmykać do domu ze względu na to, że nabyłem tego malca. Prymulka do mojego pokoju, chyba nadam jej imię Pympyrympym. Oto czajnik, który nabyłem. Jestem jednoosobowym kolesiem, który siedzi na placu zabaw i pokazuje czajnik do kamery, więc może przestanę. A swoją drogą w tle widać prawosławną cerkiew. Tutaj wyraźnie widać różnicę pomiędzy nowym a starym czajnikiem. Oprócz tego kupiłem także czajnik elektryczny, mąkę, sól oraz cukier. Oczywiście wszystko po najtańszych cenach. Nie zapominajmy też oczywiście o Pympyrympym, który dotrzyma towarzystwa mojej drugiej roślince, Flowey the Flower, który jest złocistą chryzantemą, chryzantemą złocistą w stanie okołoagonalnym. A teraz patrzcie, będzie zmieniał kolory. Lol, co nie? Mój trik, aby płatki Pympyrympyma zmieniały kolory, jest taki, że jakby kopiuję cały obraz, wycinam tylko okolice Pympyrympyma i następnie przy pomocy efektu green screena usuwam wszystkie niechciane kolory, że tak naprawdę zostaje czerwony i żółty. No to nakładam na to efekt z takiej tęczy, takiego zmieniania sobie barw i w wyniku tego powstaje takie wrażenie, że właśnie Pympyrympym zmienia sobie kolory. Wypróbuj to sam. Hej ludzie, jak wam się podoba mój powrót dotychczas? Patrzcie, jakie mam tentakle. Kończą mi się pomysły, w jaki sposób jeszcze mógłbym wpleść temat czajnika do tego filmiku, więc na koniec napisałem wiersz. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dołączaj, obczajmy czajnik nadzwyczajny. Nieobyczajnym jest się czaić, jak Czajkowski na fortepian. Oświadczajmy, czaj zagościł, przyczajony z dawnych Chin. Na to sklepiam czajnis rym. Paczaj, mózg zamaczaj w tym. Gdy para kłębów pary ze szpary u gwinta ulotem się para, paradnie przy gwizdach, mieć wodę i przypalić, a zaliż to paradoks, kopara mi opada, paraliż, nie radość. Paranoja w paraboli, wszyscy wiedzą na parafii, parametry ktoś rozstroił, parametry kuchni plami. Na parkiecie, parapecie, wszędzie woda, będzie pardon, spartoliłem partię przecież, na to wszystko tylko parsknął. Hej, to film powrotny! Znowu chciałbym podziękować wszystkim osobom, które mimo tego, iż co kilka miesięcy ożywam i zmartwychwstaję, w dalszym ciągu gdzieś tam czekają na moje głupie filmy. Jakoś, że czekanie oraz oddanie niektórych z was sprawia, iż moje kokoro robi doki doki, spróbuję wam to wynagrodzić normalną frekwencją. I pamiętajcie, tak czy inaczej, Derol nie wrzucał dłużej ode mnie. Na razie!
Nie palcie papierosów.